Witam bardzo serdecznie, z tej strony Wiktor, a dokładnie ja, Sebolek. A w tej serii będziemy wcielać się w Wiktora, który próbuje przeżyć apokalipsę zombie. Wiktor jest byłym żołnierzem, także no daleko zaszedł. Niestety jego emeryturkę przerwała, no jak sami wiecie, apokalipsa zombie. Także postaramy się przeżyć. Jego historia zaczyna się w West Point. Tutaj mieszkał sobie z rodzinką, która niestety nie żyje i został sam, ale no, tak jak już powtarzałem, próbujemy po prostu przeżyć. Mamy początkowe jakieś itemki, które sobie tutaj ustawiłem, bo jest taka opcja, ale no to dużo osób prawdopodobnie wie. Looting ustawiłem taki chyba mały, więc w sumie nie powinno być dużo rzeczy, ale jak tutaj widzimy na początek już jakieś rzeczy są, więc no trzeba je zabrać. No puszki groszku, puszki ziemniaczków, ogólnie puszki to są... O, otwierasz do konserw na start, także bardzo super. Okej, tu już nic nie było. Weźmy sobie w ogóle baseball do ręki, bo nie wiadomo, chyba nie powinno się tutaj nic się zrespić, ale mamy broń. Broń, z której nie będziemy strzelać, bo ja nie umiem, nie lubię, chociaż no jestem byłym wojskowym, więc w sumie moja postać powinna umieć, ale ja w sumie nie lubię strzelać z broni. Ja jestem bardziej graczem, który lubi sobie zawalczyć jakimś młotkiem, jakimś baseballem, siekierą, a moją ulubioną bronią w tej grze to jest w ogóle maczeta. Ona chyba zabija na hita, jeżeli dobrze trafisz, siekiera chyba tego nie robi. Także no raczej z broni strzelać nie będziemy, ale może się to zmieni. Otwarta paczka szlugów. Mamy otwartą paczkę szlugów, także wyciągnijmy sobie wszystkie szlugi, jest ich aż 4, także spoko. Mamy zapalniczkę, która jest do połowy. Mamy opakowanie gumy nikotynowej, jakbyśmy chcieli rzucić papierosy. W sumie spoko. Okej. I co tu się dzieje? Tam już jak widzimy mamy jednego zombiaczka tutaj. O, tu jest jeden obok krasnala ogrodowego. Tu jest drugi i obok niego jest przyczepka. I ten chyba już mnie zobaczył. Tam są kolejne. No trochę tych zombiaków będzie. Akurat nic nie zmieniałem, są ustawienia defaultowe co do zombie. A chyba jeszcze na defaultowych nigdy nie grałem. Ja zawsze lubiłem sobie... Może przeżyję. Zawsze lubiłem sobie podkręcić te zombiaki, no bo jak żeśmy grali z ekipą, w sumie wiadomo, jak się z ekipą gra, to jest troszeczkę inaczej, ale w momencie, kiedy grasz z ekipą, jest troszeczkę łatwiej. Mamy tutaj wózek, który ma pojemności 104, to no cóż, dokładnie, no cóż, jest to spoko. <laughs> Spoko, Spoko początek. Gdybyśmy tylko mieli jeszcze jakiś pojazd, którym będę mógł jeździć, to byłoby całkowicie spoko. Plan na dzisiejszy odcinek jest taki, żeby przeżyć i znaleźć sobie jakąś startową bazę, jakieś itemki, dzięki którym będę mógł... O kurde, z tego domu tutaj się ich wysypało. No, tak jak mówiłem, w tym odcinku postarajmy się przeżyć, znaleźć jakąś... O, i tu kolejne zombie. Jakoś postarajmy się przeżyć po prostu. Niestety baseball... O kurde, no już było blisko, żeby właśnie umrzeć i żeby seria się skończyła, bo jeszcze tego nie wspomniałem. Seria kończy się w momencie, kiedy moja postać umrze. Więc mam nadzieję, że potrwa to jak najdłużej. Troszeczkę, o, zapałki, proszę, zapałeczki, jak super. I o, jak dobrze, zegareczek, i to jeszcze cyfrowy, włóż na lewą rękę. I tasak. Tasak też jest spoko bronią, tylko że on się bardzo szybko niszczy. Jest godzina 12, mamy 16 stopni, jest lipiec, tak, 9 lipca. Czy ja te zombiaki jeszcze przejrzałem? O, ten też miał tutaj zegarek, ale miał... O Boże, ile szlugów. No nie, to jest tylko też jeden. Dom jest zamknięty, więc sobie otwórzmy okno. Ja lubię szybką rozgrywkę, ja lubię szybko się poruszać i tak dalej. Portfel, pieniądze, otwierasz w ogóle... O ty kurde, tutaj za mną wlazłeś? Niepokonany jak gołota. Uwielbiam te teksty z tego moda. Wyjątkowo dużo otwieraczy do tych jest. O, i są puszki, super, weźmiemy sobie. Wyjątkowo jest dużo właśnie puszek, bo... Znaczy nie puszek, tylko otwieraczy do konserw, bo wiem, że jak nic się nie ustawia, to ciężko nawet czasami go znaleźć, a tutaj proszę bardzo, można powiedzieć, że dwa obok siebie. Jogurt świeży, cytryna, brokuł. Jogurt sobie zjedzmy cały. Musimy tutaj dobrze się odżywiać. Dokładnie, to powinno być dobre. Czy tu może gdzieś być, jest tam motocykl, jak zarąbiście. Gdyby się udało ten motocykl odpalić, to już by byłoby całkowicie super. Chociaż mało prawdopodobne, żeby był kluczyk, bo ustawienia do pojazdów są bardzo niskie. O, i tutaj na przykład już nie ma jakichś otwieraczy, tu jest na przykład pusto w tym domu. Także git, chyba się żadne ustawienia tam nie zepsuły. Jesteśmy tutaj w jakimś sypie... O, jest pasek, ale przecież ja pasek mam defaultowo.
Troszeczkę tych modów jest, także mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Napiszcie w komentarzu właśnie, czy wolicie tego typu odcinki, bo w sumie ja lubię sobie pograć Zomboida i w sumie takie nagrywanie tego też może być git, bo te historie dosyć długo się nagrywa i to jest nagrywanie inaczej. Stworzenie pomysłu na odcinek, albo bardziej celu na odcinek, czyli zakładam sobie, że w tym odcinku chcę pójść do szkoły. No i wtedy robię wszystko, by do tej szkoły pójść. Czasami jest to nagrywane scenkami, czasami jest to nagrywane longiem, a czasami po prostu nie nagrywam po prostu. <laughs> I potem trzeba, wiadomo, lektor dograć, potem to trzeba jakoś w miarę git zmontować, bo to... O kurde, tu aż 3 wylazły. Zaatakowany, zadrapany, ale no jest przynajmniej tutaj jakaś... To w ogóle sobie dajmy tutaj, ja lubię mieć to w tym miejscu. Koszula crop top, czy można zrobić z tego podrzyj ubranie, wszystko, dobra. Będziemy mieli zabandażowane chociaż tego, kawałek materiału dokładnie. Butelka z wodą, moja postać lubi bardzo dużo pić wody. Także... A ja tam kurde właśnie wszedłem, żeby zobaczyć, czy czasami jakiegoś kurde bandaża nie ma czy coś. Bo tutaj jest łazienka, nie? No tak, a ja tu kurde po to wszedłem. Czy moje okulary są? Są. Czy gdzie leży moja czapka? Czapka z daszkiem wojskowa, włóż. O, no i git. Kurde, ile tam jest zombie. No dobra, spróbujmy. Będziemy jeszcze wchodzili do domu, żeby zobaczyć, czy nie ma jakichś bandaży, czy czegoś, chociaż chyba ja właśnie umarłem generalnie, bo ten mój baseball, no nie jest dobrą bronią na zombie. O, proszę bardzo. I już jest, kurde, na czerwono ten baseball, także no... Za chwilę mi z pleców przyjdą, a ten się tutaj gin. Nie ogarnął. O, już mamy drugie obuwie, także spoko. Czy mi tu nie idzie nic z pleców czasami? No, owszem, że idą z pleców, także szybka ucieczka. Ej, dużo jest tych zombie, dobra, jest dużo. Generalnie w tej grze jest tak, że jak samemu ustawiasz zombie, to one po jakimś czasie się psują i one się tak strasznie dużo respią, ale to na serwerach. Na singlu jak zmieniasz, to chyba się nie psuje. O, jak poleciał do tyłu, śmiesznie. A tak to właśnie się te zombie na serwerze psują i jest to troszeczkę irytujące. Okej, bo mi się właśnie kończy baseball, a Czemu tamten nie chce ginąć? Gincie. Czemu wy nie giniecie? O, już mnie tutaj próbował dziabnąć. No gin! No. Ten, co mnie próbował dziabnąć, nie chce zginąć w ogóle. Dobra, czy wy mnie tu... O, kluczyk do czegoś tam, więc weźmy sobie to w sumie. Tu nic, tu mapa z znaczeniami. O, ładny zegarek. Jeszcze jest fajny taki złoty zegarek, on też mi się bardzo podoba i ja jestem fanem tych zegarków w tej grze. Byłem tu, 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 czy tu byłem. Dobra, chodźmy zobaczyć ten motocykl. I wydaje się, że on jest w bardzo dobrym stanie, chociaż tylko wizualnie. Czy to jest ten kluczyk, który znalazłem? A niestety nie. Ale on jest chyba jakiś rozwalony. Ale sprawdźmy, jak on w ogóle wygląda, jaki jest stan tego pojazdu. Kurde, silnik 82% to jest bardzo dobry samochód, znaczy ten... Bardzo dobry motocykl, tylko on chyba... Gdzie tu jest akumulator? Bo ja nie widzę akumulatora. Światła, tłumnik... Akumulator 100%, no ej, on jest zbiornik paliwa, pozostało 11%. Okej, to dałoby nim się odjechać, tylko gdybym umiał... Wyłącz crafting. Potrzebujesz kluczyków lub elektryki na poziomie 1, naprawy pojazdów 2. Nie ta. No i niestety motocyklem sobie nie pojedziemy, tam są kolejne zombie, tam są kolejne zombie. No, wejdźmy jeszcze do tego domu, bo może tutaj w tym domu będą klucze. O kurde. To jest wybielacz, chłop się tutaj wybielaczem załatwił. Czy gdzieś tu będą jakieś kluczyki leżały, bo czasami te kluczyki na ziemi po prostu leżą. O, jest! Jest i kluczyk. No i warto tutaj było wejść do tego domku. Także zarąbiście. Przeczytajmy sobie przy okazji te czasopisma. Jest to w sumie warte uwagi, że czytanie czasopism pomaga, nie? W rozwoju postaci, wiadomo. Ja mam już niepokój, także warto byłoby zapalić pierwszego szlugensa. Tak jak widzieliście na początku filmu, moja postać lubi palić papieroski. Smoke it every day. Tum, tum. Szkoda, że już moja koszula jest podarta. Armii. Bardzo ładna była ta bluzka, jak ją wybierałem. Tup, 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 tup. Co ten w ogóle typ miał przy sobie? Pierścionek złoty rubin. Generalnie mają w grudniu chyba wypuścić... Mają wypuścić w grudniu tego update, w którym będzie... O, tabletki przeciwbólowe. Jedna penseta, to sobie weźmiemy. Mają wypuścić update, w którym będą NPC-ty. I wydaje mi się, że z takimi NPC-tami będzie można handlować, czyli pieniądze na coś się w końcu przydadzą. Sprawdźmy, czy to jest kluczyk od tego. Tak, to jest kluczyk od tego.
Dobra, motorem jeszcze chyba w tej grze nie jeździłem. Ej, dobra, popierdziela to, nie? Podjedźmy sobie tutaj pod tą przyczepkę. O ile będzie ją można podłączyć, bo to w sumie nie wiem. O kurde, jak to do tyłu zapierdziela. Ale też pewnie robi strasznie dużo hałasu. Chyba nie podłączę tego niestety. No dobra. A czy on ma jakąś pojemność w sobie? Ten motocykl nie ma. Dobra, bo tutaj zombie idzie. O kurde. Nie no, do tyłu to to jest bestia, nie? Do tyłu. Coś mi się wydaje, że ja tutaj mogę kipnąć na zawał. <laughs> No może nie aż tak, ale... Kurde, on spadł z tego. Dobra, to ja nie wiedziałem, że na motocyklu można spaść, jak przywalisz w coś. Trzeba uważać. Naprawdę trzeba tutaj uważać teraz w tej grze. Warto też zawsze przyjechać tutaj za policję, bo za policją... Kurde, stary, przestań przywalać w to. Bo rozwalisz maskę i pójdzie się z motocyklu ten. No. Warto przyjechać na policję czasami, bo tutaj w tym miejscu są zawsze jak są jakieś auta. I to jest generalnie bardzo spoko miejsce właśnie na zdobycie aut. Jest farmaceuta i... Nie no, myślałem, że to ominę, nie? Dobra, wsiadaj stary, bo za chwilę cię zombie zjedzą. To jest ten parking dalej. O ile tu jest jakiś parking hala, to jest wcześniej? Nie! Nie w słup. Stary, proszę cię. Uważaj na siebie, bo no. No dobra, ja tak agruję to zombie, więc... No stary, to jest... Ten motocykl jest zabójczy, ja nie chcę nim jeździć w ogóle. Jak tylko się paliwo z nim skończy, to nawet nie będę go tankował. O, tutaj stoi taki drugi jak mój. O, właśnie to... O, wow! Zabudowane. Pierwszy raz widzę zabudowane tutaj to miejsce, więc tutaj są jakieś ciekawe itemasy. Więc w sumie ja sobie postaram się o to zawalczyć. Okej, może jednak nie. No dobra, spróbujmy.
No i to był ostatni zombie. Tam jeszcze jest 5 zombiaków, ale za mną już nic. Miejmy nadzieję, że drzwi będą otwarte w sumie. Są otwarte, git. I sprawdźmy, co tu jest. O Boże, ile tu jest rzeczy pięknych. Boże. Boże, jak się tutaj obwłobiłem teraz. Maczeta, dobra, bierzmy maczetę. Młot wyburzeniowy, do plecaka nie zmieszczę, dobra. Młotek, łom, weźmy sobie. No i teraz to ja mogę walczyć maczetą. Co tu jest? Tu jest jakiś zombie. Pudełko, dobra, ej, tutaj to jest moja miejscówka aktualnie na noc. Jest to jedna też z lepszych. Kłódka, spryskiwacz, pudełko gwoździ. Okej. Tu nie ma nic. Zombie nie żyje, dobra. My to powinniśmy na C chodzić aktualnie. Tutaj też nic ciekawe. Nie no, w sumie to są ciekawe rzeczy. Czy coś tutaj... O, puszka. W ogóle moja postać już jest strasznie głodna, więc ja sobie otworzę tą puszkę i sobie ją zjem. I w ogóle to zjem sobie pierw ten świeży brokuł i tą świeżą cytrynkę. I powoli mam już przeciążenie. Jest godzina 20. <clears throat> W ogóle... Aha, bo ja też deski ze sobą noszę, dobra, dlatego jestem przeciążony. Niedopałeczek też wywalmy. Lubisz, widzę, nosić szkło, więc też cię wywalmy. Czerwony zegarek wywalmy też tutaj. Zapałki oraz zapalniczkę przerzućmy również tu. Puszka wypad, to wypad, to wypad. Wejdźmy sobie do góry. Zobaczmy, co tam jest do góry. Ja w ogóle nie powinienem biegać. Tu będą jakieś zombie. Oby nie. Zamknijmy sobie w ogóle to. Na tego nie muszę. O Boże, tu jest... No tak, skoro to było zabarykadowane, to znaczy, że to jest dom ocaleńców, dlatego jest tutaj tak dużo tych rzeczy. Czy tu będzie dużo fajnych rzeczy? No nie. O dziwo nie. Ej, skoro to jest dom ocaleńców, to gdzie są ocaleńcy? O kurde, kurtka skórzana, druga, kask futbolowy, to są moje ulubione rzeczy. Ej, git. Znaczy może nie ulubione, ale w sumie ja uwielbiam w kasku chodzić, jak gram w grę. Zwaną, kurde, tabletki nasenne. Zwaną Project Zomboid. Ja uwielbiam właśnie grać w kasku. Uważam, że mimo wszystko, że moja postać nie wygląda dobrze, to no, generalnie zombie lubią gryźć w głowę i w szyję, także warto właśnie jakieś kaski i tak dalej mieć. Tu kolejny łom. Ej, dobra. Boże, o rifle sling, dobra, włóż do przodu. To jest dodatkowy slot zawsze. Dużo jedzenia, dużo jedzenia. Czy ty mnie chcesz? Tak, dużo jedzenia, dużo jedzenia. I dosyć dużo jedzenia. Ja bym się jeszcze poszedł pozbyć tamtego zombiaka w sumie, albo wziąć młot i wejdźmy sobie jeszcze tutaj. No tak, to tutaj też jest ten dom ocaleńców. Ej, nie no, naprawdę trafiłem rare miejsce, skoro jest to dom ocaleńców, bo generalnie w Project Zomboid ciężko jest znaleźć, tym bardziej, że jest ustawione, żeby właśnie było mało tych wszystkich rzeczy. Nóż myśliwski, pałka policyjna, widły. Widły, bardzo dobra broń. Ile tu jedzenia jest, dobra. Ej, ja sobie tutaj będę przez jakiś czas żył. Także no naprawdę trafiło mi się katana! No nie gadaj. Ej, ja mam generalnie naprawdę szczerze mówię wam teraz, że mam maska hokejowa, nie gadaj. Ja mam serio, z ręką na sercu mam ustawienia najniższe na itemki. Najniższe mam na, czyli defaultowe, bo tam jest defaultowe, jest tam, wszystko jest na małe, na najniższe. Tu jeszcze jest łazienka, ale tutaj nie ma tej apteczki, dobra. Ej, nie no, ja tutaj muszę mieszkać, kurde. Mam nadzieję, że spotkam jakiegoś ziomeczka sobie tutaj na tym serwerze, bo to jest generalnie serwer. Także mam nadzieję, że spotkam kogoś i będę mógł go tutaj zaprosić, żebyśmy sobie mogli razem mieszkać. Ja bym chciał jeszcze w sumie, jest godzina 21, więc w sumie chodźmy spać. Jest to bezpieczniejsze. Zamknijmy sobie drzwi za sobą, chodźmy spać i jutro tutaj wszystko ogarniemy. Okej, obudziłem się o 5, także jest zarąbiście. Chodźmy się umyć. Nic mi się nie stało tej nocy, mam nadzieję, że jakaś pomoc przybędzie. No, mało prawdopodobne, ale może w sumie się tak uda, że ktoś się pojawi i nas uratuje. Jeżeli ta seria się przyjmie, a jak się nie przyjmie, no to będziemy dalej tworzyć historyjki. Okej. Ja bym teraz poszedł w sumie zobaczyć właśnie do tego budynku obok, bo tam też były drzwi zabarykadowane. Czy ja chcę tutaj wejść i zobaczyć, co tu się dzieje? Zdejmiemy sobie barykadę, bo tutaj w tym budynku wiem, że też są jakieś fajne itemki. Jako że mam teraz łom, to mogę sobie spróbować otworzyć drzwi i jest to zarąbiste, ale zombie idzie. I czy ja zdążę? Tak. Dobra, załatwmy go.
No i ona jest, proszę bardzo, na hita, nie? Uwielbiam tą maczetę. Dobra, bo tu jest zombie w środku. I tylko jeden na całe szczęście. I bam, w plecki. I to jest kolejny jeden z lepszych właśnie. Aha, bo tu są książki, zapomniałem, dobra. To jednak ten sklep nie jest taki fajny. Ten sklep właśnie obok jest taki fajny, taki rare. Bomba ogniowa. Ej, tu są rzeczy, których ja nigdy w życiu na oczy nie widziałem czasami, nie? Motyka, piła, okej, klucz do rur, przewód, broń. Nie, coś jest za dużo tych itemków, mi się wydaje. O, śrubokręt był fajny, fajny, dawaj śrubokręt. Weźmy sobie śrubokręcik, no tu są książki, a kolejna maczeta, ej nie, dobra, ja to biorę wszystko, nie? Czy ja mogę to gdzieś na rifle slinga założyć? Mogę na rifle slinga założyć, super. Lina, co tu jest jeszcze w tych, tutaj nic nie ma. No tutaj są generalnie książki, z tego co właśnie pamiętałem. Boże, ile tu jest rzeczy. Hełm wojskowy. Włóż. Muszę mieć hełm wojskowy. A maska hokejowa jak włożę, to ja założę zamiast hełmu? O nie, ale zarąbiście wyglądam, nie? Ej, dobra, kocham tą grę. Siekiera, ej, co jest? Naprawdę, nie spodziewałem się, że tyle rzeczy będę miał. Weźmy sobie to do plecaczka. W sumie to też do plecaczka. A, już mi się nie mieści. Przydałoby się właśnie znaleźć... Kolejna maska. Przydałoby się właśnie znaleźć jakiś inny plecak. Wytworzona włócznia, młotek. Co tu jest? Tu jest zombie, którego w sumie nie z którym nie chcemy w sumie walczyć, ale czy tu są jeszcze jakieś... Okej, tu są... Tu żarcie, co dziwo. I to strasznie dużo tego żarcia. Dobra, to sobie weźmy nożyczki. Dobra, ja to wszystko mi się już nie mieści, więc rzućmy sobie to tutaj i madło chirurgiczne. Kawałek materiału. Kolejny rifle sling, fajnie. Dwie siekiery, klucz do rur i dużo żarcia. Dobra, ej, ja do was wrócę w momencie, kiedy to wszystko sobie przeniosę do mojej bazy i tam sobie to jakoś porozkładam, żeby po prostu was tutaj nie zanudzać, no, noszeniem rzeczy, bo to będzie w sumie nudne, także za chwilę wracamy. No i wróciłem, także przeniosłem nie wszystkie rzeczy, ale część przeniosłem. Książek tutaj żadnych nie ruszałem, o, mamy boombox. Dwóch zombie szło z tymi torbami turystycznymi, tak chyba, czy sportowymi. Ale one są gorsze niż moje, bo ja butelki sobie nie mogę zawiesić na plecach, tak jak tutaj widzicie. No trochę przyniosłem tutaj tych takich, takie, no nie wiem, powiedzmy to te broń, narzędzia i tak dalej. Oczywiście nie zbierałem wszystkiego, no bo po prostu nie wszystko jest mi potrzebne. Chyba całą żywność, jaką tam była na dole, To przenosiłem. Nie przenosiłem nic stąd, bo w sumie ten pokój chciałbym zostawić taki nietknięty. No niech on sobie tutaj po prostu taki będzie. Może kiedyś coś z nim zrobię. Jeżeli oczywiście seria wam się spodoba, także możecie zostawić łapeczkę w górę. Tak jak tutaj to robi właśnie, kurde, było nawet, nie wiem, czy było widać w sumie jeszcze raz. O, widać. Kciuk w górę od pana Wiktora. No i tak to wygląda. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takiej serii, czy wam się to nawet spoko oglądało, czy nie. No mi się to na pewno będzie dużo lepiej i łatwiej nagrywało niż te historyjki, ale jeżeli wam się to nie spodoba, no to będę musiał po prostu te historyjki dalej ciągnąć, co i tak ma swój klimat, bo mi się to fajnie nagrywa, ale już niekoniecznie fajnie montuję, no bo to troszeczkę czasochłonne jest i tak dalej. Także no, ja się z wami żegnam i widzimy się już w poniedziałek, albo w środę, albo w piątek. Zobaczymy, co będę miał nagrane na tego, do przodu. Dobra, trzymajcie się i cześć, cześć.